Jak idzie.
No dobrze.
Jeszcze tutaj muszę
Ileż te pierniczki muszą być w piekarniku?
O, sprawdzę. O, gotowe.
To mama wciąga i dekorujemy.
Już dostarczam drugą porcję, tylko idę po rękawice.
Okej.
Dobra, to możemy wyciągać. Uuu, ale zapach.
Fantastyczne.
Tylko uważaj, jak będziesz dekorowała, są jeszcze gorące. Tu ci je może odłożę. Ale piękne kształty wyszły, no wprost fantastyczne.
Zresztą jak się już udekorowałam.
No właśnie, widzę, jakie śliczne. Ale ta choinka jest piękna.
Mi się podoba ta gwiazdka.
No też śliczna, ale właściwie to wszystkie są śliczne.
No.
Jak tu pachnie, co robicie dobrego?
No pierniczki robimy.
To no pierniczki robimy.
O, to może ja wam pomogę, co wy na to?
To nie, my sobie damy radę, naprawdę, tak, tak.
Lepiej tak, zajmij się czymś innym, my sobie poradzimy.
No właśnie.
Ale nie, ja bardzo chętnie wam pomogę. Michaśka, no weź, że nie bądź taka.
Tato, daj spokój, już kończymy, naprawdę.
Marek, nigdy nie dekorowałeś z nami pierniczków, więc teraz też już sobie daruj.
Nie no, proszę was, dajcie mi zrobić, Michaśka.
Mama tata chyba coś kombinuje.
Myślisz? Podejrzana sprawa.
A co wy tam tak szepczecie?
A nic, już mówię, że właśnie dekoruję teraz żółtym pisakiem, o.
Nic, właśnie. Ustalamy, jak dekorować.
Okej, to ja mam pomysł. Michaśka, idź sprawdzić, co było w dzisiejszych okienkach w kalendarzu, pokaż mamie, a ja w tym czasie udekoruję pierniczki. Co ty na to?
Tata, przecież ja już otwierałam kalendarze.
No przecież już otworzyła, to co ma teraz otwierać drugi raz?
A ty widziałeś, co miałaś w okienkach?
No nie widziałam, ale ja otwieram zawsze wieczorem.
Mamo, nie chcę już udekoruj te pierniki i chodź, zobaczymy te kalendarze.
Dobra, lepiej mu ustąpić. Idziemy. Zobaczymy, jak udekoruje.
No jak pięknie udekoruję, spoko loko.
Tylko tata, proszę nie podjadać.
A wy oto od razu myślicie, że ja będę podjadał.
Mama, chyba tata ma ochotę na te pierniczki.
Mnie się też tak wydaje. Chyba będzie mniej niż zostawiłyśmy.
Spoko, mam je wszystkie policzone.
Jakie pierniczki cudowne.
A jak wy myślicie, że Marek coś kombinuje?
To dajcie łapki w górę.
Od czego tu zacząć? Wiem, od czego zacznę. Ciepło jeszcze. Jak pachną. Jakie chrupiące.
Pokazuj, co dzisiaj miałeś w Harrym.
Wow, ale słodkie.
No, to jest chyba...
No, to jest Hufflepuff.
No, faktycznie. <laughs>
A zobaczmy, co tutaj dalej mamy.
A, to jest ten kalendarz, który otwierasz co kilka dni.
No dokładnie. Okej.
Ło, co tu będzie?
Wow, ty jaki mini. O, krem do rąk. Mamo, coś cicho w tej kuchni.
Mhm, myślisz to co ja?
Chodź, mamo, idziemy lepiej zobaczyć.
Masz rację. Idziemy. Ale cicho z tymi papciami, bo cię usłyszy.
No okej, o. Dobrze.
Pychota. Dlatego lubię święta.
Jak lubicie też pierniczki, dajcie łapki w górę.
Ale mama, to nie jest śmieszne, przecież nam tata zje całe pierniczki na święta.
No i nic nie zostanie. Mówiłam ci, że on coś kombinuje.
Chodź, zareagujemy, póki coś zostało. Tata!
Marek!
Co chcecie?
Jak to z tym? Przecież ty jeszcze te całe pierniczki nasze!
No oszalałeś? To są na święta pierniczki.
No ale przecież ja tylko kilka pierniczków spróbowałem.
Mamo, to jest kilka pierniczków!
No jak? No kilka, no chyba tylko 3-4 pierniczki zjadłem.
I wszystkie udekorowane, a przepraszam, co to ma być?
Kolejny ugryziony! Marek, opanuj się!
Tata, ty miałeś dekorować.
A nie podżerać.
Ale jak podżerać? No chyba 5 pierniczków na spróbowanie można zjeść, nie? A ja wiem, czy na święta potem będą dobre. Co ci, Miasia, głowa boli?
Nie, nie, głowa mnie nie boli.
Mówiłam ci, że on coś kombinuje.
Jak zwykle.
A, wy to marudzicie.
Tata, idź do pokoju zobaczyć, co ja miałam dzisiaj w kalendarzach, a my z mamą dokończymy pierniczki. Przynajmniej ich nie zjemy.
Dobry pomysł, o.
No jak tam chcecie. Do tego sobie jeszcze tylko wezmę, co?
Mamo, zobacz, i nawet gwiazdka wyżarta.
Trzeba to przeliczyć. Najładniejsza gwiazdka.
Ta, która mi się właśnie podobała.
Ja już z wami nie będę robił żadnych pierniczków.
I to bardzo dobry pomysł. Tata, idź, a my dokończymy.
I przynajmniej coś będzie na święta.
A, idzie. Przypomniało mi się.
Co znowu?
Co?
Muszę iść do auta po choinkę. Kupiłem piękną choinkę na święta.
Ale jak to przecież mieliśmy razem jechać na zakupy?
Przecież obiecałeś.
Ale ja ją musiałem kupić, Michaśka.
Ale czemu?
Ale czemu ona była...
Marzena, wyhaczyłem ją na takiej świetnej promce. Normalnie taka cena, a choina miodzio.
Ja się obawiam, co to będzie za choinka.
No, ja też. Jakaś łysa na pewno.
Połamana.
Żadna łysa, żadna połamana, po prostu prima sort.
Tata, idź już po tą choinkę, naprawdę.
A my tu zajmiemy się pierniczkami.
Dobra, ile? Ale pierniczki wam bardzo dobre wyszły nawet, powiem wam.
Co znowu?
Co znowu?
Chociaż ja bym dał trochę więcej kardamonu.
O nie.
Znalazł się ekspert.
To za rok ty robisz pierniczki, jak jesteś takim znawcą.
O, właśnie.
Bardzo dobrze. Ja upiekę i na pewno dołożę więcej kardamonu.
Dobrze. Zobaczymy teraz kalendarz.
No.
Gdzie ta dziesiątka? Otwarta. Ale patrz, Michasia dziewiątki nie otworzył.
Jak to, jak to?
Zobacz, dziewiątka jest zamknięta.
Patrz, jest mi cukierek.
Wow. Michasia, mam świetny pomysł. Tata zjadł nasze pierniczki, to my mu zrobimy niespodziankę.
No. Ale co chcesz, mama, zrobić? Zjeść tylko cukierka, dać pomidorka?
Coś lepszego.
A może być coś lepszego niż pomidor?
Zaraz ci pokażę.
Dobra, to chodź, mama, idziemy co robić.
Dobra, tylko potrzebuję coś wyciągnąć z lodówki.
Dobra, to szybko, szybko, bo tata zaraz będzie.
Oliwki fuj! Lepsze już były pomidorki.
Co ty, to jest lepsze niż pomidorki. Zobaczysz, będzie niezła zabawa. Tylko teraz musimy dobrze to przygotować.
No ale wiesz to też, że możesz się skapnąć, że to nie jest w czekoladzie, tylko to jest oliwka.
Dobra. Coś ty, on się nie skapnie. On tak uwielbia cukierki, że wkłada je od razu do buzi bez patrzenia. O, zobacz, idealnie pasuje.
Ale...
Dobra, chodź, włożymy.
Okej, no.
Chodź.
Ale mama skąd będzie wiedzieć, że już otworzył dziewiątkę?
Nie no, powiemy mu, że nie otworzył. Zobacz, idealnie przylega, nic nie widać.
Daj sprawdzę. O, jest idealnie. To chodź, dekorujemy pierniczki.
Dobry pomysł, tylko muszę to schować.
O! A to?
A to? A to sobie zjemy.
No jak tam? Jestem! A co wy się tak dziwnie patrzycie?
No gdzie ty masz tę choinkę?
No jest choinka, no wszystko jest. Popatrzcie, cała torba.
Ale przecież chyba to będzie wyglądać gorzej niż tragicznie.
Coś ty przyniósł. Całe święta zepsujesz.
No przecież wy się nie znacie na pięknych rzeczach.
Ty to coś nazywasz piękną rzeczą? Przecież to jest jakiś już wybrak.
A skąd ty wiesz, co to jest? Ja ci pokażę.
Tata, pokaż, jesteśmy bardzo ciekawe.
To ja wasze pierniczki przesunę. Kartoniki. Uwaga, zamykamy oczy.
Nie no, znowu, no dobra.
Dobra, o nie.
Miaśka, nie podglądać, zamknij oczy.
Zamknij te oczy już.
Okej.
Okej, uwaga, 3, 2, 1, tara! O.
Już możemy otworzyć.
Nie, jeszcze chwila.
Otworzymy już, Marek, jejku.
Nie, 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 jeszcze chwila, moment.
3, 2, 1.
Otwieramy?
No, ale popatrzcie, ona była 50% tańsza. Co macie takie nietęgie miny?
Przecież jak to wygląda, ona jest cała połamana.
Może z tymi lampkami zaświeconymi będzie jednak lepsza.
Ja wam za chwilę wszystko pokażę.
Ale przecież miała być w tym roku prawdziwa, ale mniejsza.
Dobra, tego mi na razie nie podglądać.
Daj tata, mama baterię.
Pokaż tę choinkę, chodźcie, ją przyniesiemy do pokoju. <gasps>
Ej, Marzena, co ty robisz?
O nie!
No szyszka spadła.
Ale co to jest za badziew, jak to się wszystko rozleciało?
50% taniej.
No przecież to wystarczy tylko dobrze osadzić tej donicy.
Tata, ty nazywasz ten koszyk donicą?
Ty widziałeś kiedyś doniczkę na oczy?
Przecież to jest taki fajny koszyk a la doniczka.
No ale święta, baterii jeszcze brakuje.
No i ala choinka. Tu nic nie ma, gałęzie połamane, w ogóle co się nie trzyma niczego.
No ale to było 50% taniej.
Prawie że normalnie jodełka z śniegiem, bo akurat dzisiaj padał.
Tu was zaskoczę, pomyślałem o wszystkim.
On czy tata znowu?
Znowu jakaś fantastyczna, świąteczna niespodzianka.
No na pewno.
A żebyś wiedziała. Popatrz. Kupiłem. Gdzie to jest? O!
Trzymaj to, jej.
Widzicie, co kupiłem?
Co to ma być?
Będziesz czyścił toaletę?
Renifery? Co to jest? Stop, stop.
No otwórz, otwórz.
No kostka do toalety.
To nie jest Marzena kostka do toalety, to jest las w kostce. Tak mi powiedziała sprzedawczyni.
To przecież to jest do toalety.
No ewidentnie.
A tam ściema do toalety, to jest normalna kostka, bo pani mi powiedziała w sklepie, że można sobie kupić taką kostkę i tą kostkę, normalnie las.
O fuj.
Bierzecie, wkładacie ją sobie tu i pięknie wam pachnie jodłą, świerkiem i w ogóle. O, tylko założę baterię i wszystko będzie git.
Pierniczki zjedzone.
Choinka rozwalona i zapowiadają się zniszczone święta.
To specjalność taty.
Wszystko psuć.
Ja wam udowodnię, że to będzie piękna choinka. To będzie najpiękniejsza choinka w mieście.
Chodź mama, zrobimy te pierniczki.
Dobra, kończymy pierniczki, a ty się zajmij choineczką.
I jeszcze coś dla was mam, ale to za chwilę wam pokażę.
Ale to już lepiej nie pokazuj, naprawdę.
O, naprawdę. Daj już spokój z niespodziankami.
A. O, proszę.
No to...
Która to z was zakłada?
O ja, to jest akurat ładne, to jest przydatne.
Co? Znowu jakiś badziew plastikowy.
Mamo, przecież to lepsze niż choinka.
W sumie bombki już na głowie masz.
A dla Marzenki też coś kupiłem, proszę. Jaki słodki reniferek.
O, jaki fajny.
Co?
Widzisz, Michaśce się wszystko podoba, tobie nic.
Ja to mam założyć?
No pewnie, no w święta będziemy tak chodzić ubrani.
No ale jak ja będę wyglądać? O nie.
No.
Ale fajowa.
Pokaż się. Po prostu święta, tylko choinkę zaświecić.
Fantastycznie.
Ale to nie wszystko, Marzenko. Bo jeszcze, a to na potem. O, proszę. Kupiłem ci piękne kolczyki.
Ale ja nie noszę takich kolczyków.
Masz kolczyki.
Pani w sklepie powiedziała mi, że to jest teraz hit na te święta nadchodzące.
Co?
No, popatrz, jakie piękne. Takie ozdobne.
Ale ja już mam kolczyki.
Lepsze by to były bombki.
Marzenko, przymierz i na pewno będą fajne.
Mamo, kiedy się kończy dzień? Za ile godzin?
Jeszcze gdzieś 8 godzin.
Ciekawe, czym jeszcze tata nas zaskoczy.
Ty się nie przejmuj. Na pewno jak znam tatę, to przygotował ich bardzo dużo. Tych niespodzianek. Dobra, gotowe.
Powiem ci, Marzenko, jak zasiądziemy przy wigilijnym stole, tak będzie.
Tata.
No nie mówcie, że wam się to nie podoba. Ja jestem ciekawy, czy się to widzom podoba.
No na pewno naszym widzom się podoba. Wszyscy teraz biegną i kupują te ozdoby, kolczyki.
Normalnie są już kolejki. No jedynie opaska jest tego najfajniejsza.
Ale...
Ale szkoda, że nie mogą kupić drugiej takiej samej choinki, bo to była ostatnia.
No, przynajmniej...
O, sorry.
Całe szczęście, że coś przynajmniej będziesz mieć fajne święta.
Właśnie.
O, i jeszcze kupiłem taką fajną ozdobę choinkową.
O! Co?
No tak, o nie!
O nie!
No tata, no teraz to już
No co?
Co to ma być?
przegiąłeś.
No jak to co? Krowa!
Tego to tata jeszcze nie było. Krowa na choince.
Krowa na choince.
Ale to nie wszystko, bo jeszcze do krowy w zestawie był taki łoś.
No bądź trochę lepszy.
O nie.
O, popatrzcie, jaka fajna krówka. Powiesimy sobie ją na tej choince tu za chwilę. No trochę duża ta krowa jak na choinkę, no ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? No fajnie, nie? Będzie o.
No, łosie jeszcze jakoś pójdzie, ale krówka średnia.
Nam to jakoś nie pasuje na choinkę.
I hit tego sezonu.
Niech zgadnę, choinka.
Patrzcie, świeczki, które są na baterię.
Nie no, tego to już nie było, daj to.
Proszę.
W ogóle to działa? No i gdzie ty to chcesz dać?
No jak to gdzie? Na stół wigilijny.
Nie, przecież my tak nigdy nie robiliśmy, Marek.
Aha. Dobra.
Zmiany, zmiany, zmiany. Nowy rok na barani skok. A na trzy króli godzina.
Tata, nawet jeszcze nie było Sylwestra, a ty już o tym mówisz, naprawdę.
A ty już nowy rok.
Co, działają? A, musicie baterię włożyć. O! Popatrz, jak będziesz pranie wieszała, to możesz takimi żabkami je przywiesić. Albo mam lepszy pomysł.
Jaki znowu?
Przecież to sobie można przyczepić do koszulki na przykład, przy stole wigilijnym, jak znalazł. Ktoś będzie Mikołajem, ktoś będzie łosiem.
Tata, zróbmy takie drużyny, Łoś i Mikołaj.
Ale ty będziesz łosiem, dobra? O, zobacz, jak się ładnie świecą.
O, piękne. Podobno wytrzymują przez 2 tygodnie.
To akurat od świąt do Nowego Roku. Fajne świeczki. No, nie działa.
O, ta działa.
No i na koniec jeszcze, o, taka niespodzianka.
Ja już wolę tego nie otwierać, wolę dekorować pierniczki.
To Marzenko sprawdź, fajnie na pewno będzie.
Wow, no to jest ładne.
Ale na całe szczęście to prezent.
Dla kogo?
Dla kogo?
A to jeszcze nie wiem. Może braknie komuś prezentów, to się da wtedy mu kubek. To wy sobie oglądajcie tą filiżankę, a ja w tym czasie zamontuję baterię. Tara! No i co? Piękna choineczka.
Mama!
Co jest?
Tata, zobacz, łoś nie ma ogona.
To nie będzie widać. Trzeba go tylko dobrze ustawić na choince, żeby stał tyłem do jodełki.
Ale chwila, też był w promocji?
No całe 50% taniej.
Ej!
Ojejciu, no choinka. Tu muszę coś zrobić. Uwaga na kostki. O,
Ojejku, nie, wszystko się sypie.
Stop, daj mi to.
Ale przynajmniej George w tym roku nie będzie podżerał choinki.
Tato, przecież my w tamtym roku w ogóle nie mieliśmy George'a na święto, dopiero był w styczniu.
Dlatego kupiłem w tym roku taką mniejszą choinkę, bo inaczej George mógłby podeżreć ją.
No nie wiem. Kto by się rzucił na tą choinkę?
Normalnie piękna choineczka.
O, i można pierniczki ładne potem powiesić, albo o, tu spadła, muszę przykleić szyszkę jeszcze gdzieś.
O nie.
O, no i ładna choinka, nie?
Normalnie jak śniegu, normalnie jak na łonie natury.
Ale nie mówcie, że wam się ta choinka nie podoba.
Nie ma co komentować.
No komu by się podobała taka choinka?
O! Tata, zobacz, nie otworzysz wczorajszej dziewiątki.
Właśnie, Marek.
O, a ja wiedziałem, że coś zapomniałem.
To otwieraj, otwieraj, bo tu na pewno jest fajny cukierek.
Uważaj na torbę. No. Uuu, jaki duży cukierek.
Na pewno będzie smaczny.
Chcesz połowę?
Wiesz co, to jest ten... A, to dziękuję, dziękuję.
No to skoro nie chcesz. Ale ciekawe, jaki smak będzie, nie?
Może ten, truskawka.
Nie, oni nie mają.
Orzech.
Karmel słony. Nie cierpię słonego karmelu.
Ale słone bardzo, bardzo.
Taki słony, bardzo, bardzo.
Bardzo słony, taki lekko kwaśny, nie wiem. Oni już nie wiedzą, co dawać chyba do tych kalendarzy świąt, tych cukierków. Tak słonego karmelu to jeszcze nie jadłem.
Udało się.
No, co się udało?
Pierniczki!
Właśnie wyszły idealnie.
Tak. To na dzisiaj to już tyle. Dajcie łapki w górę, no i co? Do następnego odcinka.
Do następnego odcinka. To na razie, pa!
To na razie, pa! I wesołych świąt.
Uuu.